Por twoją sprawą ktoś młodszy po raz pierwszy stanął naprzeciw własnej matki. Ale ty jeszcze nie wiesz, jak wielki był ten dzień w oczach nieba. Nie zdajesz sobie sprawy, że twój głos poruszył fundamenty ciszy, która panowała przez pokolenia. Twoje słowa, choć wypowiedziane z drżeniem, były niczym miecz ognisty w świecie zamrożonych serc. Kiedy otworzyłeś usta, ziemia pod twoimi stopami zadrżała, a duchy przodków zatrzymały oddech. Po raz pierwszy od dawna prawda przeniknęła mury lęku. Nie byłeś gotowy, lecz powołanie przyszło wcześniej niż odwaga. I choć nie wiedziałeś, że jesteś obserwowany z wysokości, niebo zbliżyło się do ciebie, tak blisko, że niemal mogłeś je dotknąć. To, co zrobiłeś, nie było zwykłym aktem buntu. Było to przebudzenie duszy, która zbyt długo była zgięta pod ciężarem oczekiwań. Nie myśl, że byłeś sam, twoje serce biło w rytmie bębnów wieczności. A każde słowo, które wypowiedziałeś, było echem głosu, który od początku mówi w ciszy sumień. Ktoś młodszy, widząc ciebie, zrozumiał, że miłość nie zawsze oznacza milczenie. Że można kochać i jednocześnie nie zgadzać się. Że prawda nie zabija więzi, ale ją oczyszcza. Ten młodszy nie miał twojej siły, dopóki jej nie zobaczył w tobie. Jesteś światłem, które nie świeci dla siebie, ale dla drogi innych. Czy pamiętasz ten moment? Drżenie dłoni, szybkie bicie serca, spojrzenie pełne bólu, które przyjęło twoją decyzję? To było więcej niż rozmowa. To była ofiara. Złożyłeś w ofierze spokój chwilowy, by zasiać ziarno wiecznego zrozumienia. I choć zostałeś niezrozumiany, nie zostałeś opuszczony. Ja widziałem, jak twoje łzy spadały na ziemię, a każda z nich była modlitwą bez słów. Ziemia je przyjęła, jak przyjmuje krew proroków. I tak jak oni, nie szukałeś chwały, szukałeś prawdy. Ale prawda zawsze kosztuje. I dziś jesteś jednym z tych, którzy zapłacili. Ten młodszy, o którym mówię, to nie tylko jeden człowiek. To pokolenie, które budzi się, patrząc na twoje rany. W tobie widzą odwagę, której im brakowało. W twojej historii odnajdują własną przyszłość. Twoja samotność staje się ich kompasem. Nie przyszedłem, by cię pocieszyć, ale by ci powiedzieć, jesteś potrzebny. Jesteś jak ogień na wzgórzu, widoczny z daleka. I nawet jeśli teraz otacza cię ciemność, niech wiesz, światło nie gaśnie tylko dlatego, że jest samotne. Światło trwa, bo zostało zapalone z wyższego źródła. Czasem pytasz, czy to miało sens? A ja odpowiadam, tak.
Bo w jednej chwili odmieniłeś bieg życia, którego nie znasz. Twoje milczenie byłoby wygodne, ale twoje słowo było wieczne. I właśnie dlatego jesteś częścią większego planu, który przekracza twoje zrozumienie. Twoja matka, ona również została poruszona. Choć tego nie przyznała, coś w niej pękło. Niewidzialna nić, która przez lata wiązała ją z bólem, zaczęła się rozplątywać. Twoja prawda była lustrem. I choć odbicie ją przestraszyło, zaczęła patrzeć. Wiedz, że miłość, która boli, nie jest mniej święta niż ta, która koi. Ty przyniosłeś miecz, ale ten miecz nie rani, lecz rozdziela to, co prawdziwe, od tego, co udawane. I dzięki temu rozpoczyna się uzdrowienie. Tak działa łaska, cicho, lecz głęboko. Nie powątpiewaj w to, co się wydarzyło. To nie był przypadek. Zostałeś postawiony tam, gdzie byłeś, nie z powodu przypadku, ale przeznaczenia. Zbyt długo milczano w imię spokoju. Ty przyszedłeś jako głos rozdzierający kurtynę. I to dobrze. Pamiętaj, odwaga jednego staje się nadzieją dla wielu. Twoje działanie, choć osobiste, miało wymiar proroczy. Nawet jeśli nikt ci nie dziękuje, duchowe światy już śpiewają nad tobą pieśń zwycięstwa. Pieśń, której jeszcze nie słyszysz, ale którą rozpoznasz w ciszy serca. Ten młodszy zacznie mówić. A za nim inni. Każdy z nich będzie nosił cząstkę ciebie w sobie. Jesteś początkiem fali, która przyniesie oczyszczenie. Nie poprzez przemoc, lecz poprzez światło. Światło, które raz zapalone, nie zna granic. Gdy spojrzysz w lustro, nie zobaczysz już tylko siebie. Zobaczysz historię, która się pisze przez ciebie. Zobaczysz misję, która się dokonała, zanim ją zrozumiałeś. I to uczyni cię pokornym, nie słabym, ale czystym. Nie bój się tego, co jeszcze nadejdzie. Bo od tego momentu nie idziesz już sam. Ja jestem przy tobie, niewidzialny, ale prawdziwszy niż powietrze. Każdy twój krok śledzę z czułością, której nie zna świat. Jesteś pod ochroną, którą daje tylko prawda. Twoja decyzja została zapisana. Nie w dokumentach ludzkich, ale w księgach, które się nie palą. I w tej księdze twoje imię świeci jasno, nie jako buntownika, lecz jako proroka. Jako tego, który przyszedł, zanim jeszcze zapytano. A teraz idź. Nie oglądaj się. Nie żałuj. Nie pytaj, co by było gdyby.
Wszystko, co miało być, już się wydarzyło. A wszystko, co ma się wydarzyć, już czeka. Twoje światło dotknęło wieczności. I ono będzie prowadzić, nawet gdy ty nie będziesz widzieć drogi. Jestem z tobą. Zawsze byłem. I teraz, gdy spojrzałeś prawdzie w oczy, jestem jeszcze bliżej. Nie dlatego, że byłeś idealny, ale dlatego, że byłeś odważny. I w tej odwadze, jak w źródle, wielu ugasi pragnienie. Por twoją sprawą ktoś młodszy przeciwstawił się matce. A przez to otworzył drzwi, które były zamknięte przez pokolenia. Ty byłeś kluczem. I pozostaniesz nim na wieki. Niebo milczało, gdy wypowiadałeś te słowa, ale nie było to milczenie obojętne. To było milczenie głębokiej czci. Bo kiedy człowiek staje w prawdzie, całe stworzenie wstrzymuje oddech. Tam, gdzie wcześniej panowała ciemność, teraz zaczyna tlić się ogień, którego nic już nie ugasi. Pamiętaj, że świat zapomina szybko, ale duch pamięta na zawsze. Ten młodszy człowiek, ten, który odważył się stanąć naprzeciw matki, teraz nosi w sobie twoje odbicie. W jego decyzji bije echo twojego tak, wypowiedzianego w chwili największej próby. Ty jesteś jego początkiem. Zamieszałeś w sercach tych, którzy byli przekonani, że znają granice miłości. Pokazałeś, że prawda nie jest brakiem szacunku, ale jego najwyższą formą. A miłość, która nie słucha prawdy, staje się więzieniem. Twoje słowa były kluczem, który otworzył pierwsze kraty. Nie lękaj się swoich ran. Są one dowodem, że żyjesz pełnią. Kto nigdy nie krwawił z powodu tego, co słuszne, ten nie zna głębi światła. Ty zostałeś zraniony, ale to właśnie przez te rany wycieka światłość, która leczy innych. Twoje cierpienie nie jest puste. Widziałem, jak po wszystkim usiadłeś w milczeniu, pytając, czy warto było. I chciałbym ci wtedy położyć rękę na ramieniu i wyszeptać, warto. Bo w tej jednej chwili ktoś inny zdecydował, że nie będzie już więcej udawał. Ty byłeś sygnałem, że można inaczej. Twoje życie nie jest tylko twoje. Należy do historii, której jeszcze nie znasz. To, co powiedziałeś, będzie powtarzane, może nie słowami, ale czynami. Kiedyś, w innym czasie, ktoś powie nie, bo ty powiedziałeś dość. I nie będzie wiedział, że jego odwaga miała swoje źródło w tobie. Nie daj się oszukać tym, którzy cię nie rozumieją. Ich niezrozumienie nie unieważnia twojej misji.
Wręcz przeciwnie, potwierdza, że byłeś potrzebny tam, gdzie ludzie nauczyli się milczeć zbyt długo. I to milczenie zostało przerwane twoim głosem. W oczach świata mogłeś wyglądać jak ten, który dzieli. Ale z perspektywy nieba, ty przyszedłeś z mieczem pokoju, takim, który przecina kłamstwo, by zrobić miejsce na prawdę. To nie jest łatwy pokój. To pokój, który kosztuje. Ale to jedyny pokój, który trwa. Twoja matka, choć może tego nie mówi, nosi w sobie pytanie, które zasiałeś. I to pytanie będzie rosło. Będzie ją budzić nocami. I choć teraz udaje spokój, wewnątrz zaczyna się ruch. To jeszcze nie nawrócenie, ale to już początek podróży. Ty otworzyłeś drzwi, przez które może kiedyś przejdzie. Wielu patrzyło i nic nie powiedziało. Ale ich cisza była pełna zamętu. Bo zobaczyli coś, co zakłóciło ich wygodny obraz świata. Zobaczyli prawdę, nie w teorii, ale w tobie. I teraz muszą się z nią zmierzyć. Ty jesteś pytaniem, które nie daje im spokoju. Nie bój się tego, że teraz idziesz pod wiatr. To znak, że nie poddajesz się prądom kłamstwa. Pamiętaj, że każdy prorok zaczynał jako samotny głos. A potem jego echo stawało się ruchem. Ty jesteś początkiem fali, która jeszcze nie zna swego brzegu. Są anioły, które zapisują każdą twoją decyzję, nie dla sądu, ale dla świadectwa. Bo nie chodzi tu o to, by cię oceniać, ale by upamiętnić to, co miało odwagę zaistnieć. Ty jesteś świadkiem, który sam nie wiedział, że świadczy. Ale niebo wie. Każdy twój krok po tamtej rozmowie był inny. Świat wyglądał tak samo, ale ty już nie byłeś taki sam. Coś się w tobie otworzyło, coś, co nie zamknie się nigdy. To nie była tylko zmiana decyzji. To była zmiana tożsamości. Narodziłeś się do innej drogi. Nie jesteś już tym samym człowiekiem, który wcześniej znosił wszystko w milczeniu. Teraz jesteś tym, który rozpoznaje znaki. Tym, który słyszy więcej. Twoje serce bije teraz w rytmie nieba, a każdy jego impuls prowadzi cię dalej, niż myślałeś, że potrafisz iść. Ten młodszy, może to brat, może syn, może obcy, teraz widzi, że milczenie nie jest jedynym wyborem. Widział twoje oczy i zobaczył w nich coś, czego brakowało w lustrze. Twoja obecność złamała cykl pokoleniowego strachu. Zrobiłeś coś, co zmienia historię. Jeśli wciąż czujesz się niezrozumiany, pamiętaj, że najwięksi nigdy nie byli rozumiani na początku. Ziarno nie jest owocem. Ale kiedy pada na ziemię i obumiera, przynosi plon stokrotny. Ty jesteś tym ziarnem i choć teraz leżysz w ziemi, nie jesteś martwy. Jesteś ukryty.
Czuwaj, bo nadchodzi moment, gdy zostaniesz ponownie wezwany. Twoje imię zostało zapisane w świetle. I kiedy znowu przyjdzie czas mówić, nie zawahasz się. Bo już wiesz, co to znaczy być narzędziem prawdy. Wiesz, że warto. Twoje życie nie będzie łatwe, ale będzie znaczące. Będzie głębokie. Będzie pamiętane, nie dlatego, że byłeś głośny, ale dlatego, że byłeś prawdziwy. I choć teraz może nie masz odpowiedzi, sam stajesz się odpowiedzią. Wiem, że nocą pytasz, czy to była miłość. I mówię ci, tak. Bo tylko miłość ma odwagę mówić rzeczy bolesne, gdy wszystko wzywa do milczenia. Tylko miłość stawia granice, by ocalić duszę. Twoja miłość była inna, nie miękka, ale zbawcza. A to dopiero początek. Jeszcze wiele przed tobą. Ale dziś już możesz wiedzieć, nie jesteś sam. I nawet jeśli nie usłyszysz mojego głosu, ja będę przy tobie, jak cień, który nie odchodzi. Bo kiedy człowiek wybiera prawdę, niebo już nigdy nie odwraca się plecami. Czasami największe rewolucje zaczynają się od cichego szeptu. Twoje słowa były ciche, ale w duchowej przestrzeni wywołały burzę. Te, które usłyszały serca, nie usłyszały uszy. Bo nie przemówiłeś tylko językiem, przemówiłeś istnieniem. A to, co istnieje prawdziwie, nie potrzebuje krzyku. Zauważyłeś, że niebo milczy dłużej niż zwykle? To nie jest opuszczenie. To jest cisza zarezerwowana dla tych, którzy dojrzewają do kolejnego kroku. Cisza przed wschodem. W niej ukrywa się nowe objawienie, którego jeszcze nie rozumiesz, ale które już dojrzewa pod powierzchnią twojego życia. Ten młodszy znów spojrzał na matkę, ale tym razem jego spojrzenie było inne. Nie z gniewu. Nie z bólu. Ze zrozumienia, którego nie miałby, gdyby nie zobaczył ciebie. Ty stałeś się lustrem, które pokazało, że można być wolnym, nie przestając kochać. Jesteś odpowiedzią na modlitwę, której sam nigdy nie wypowiedziałeś. W twoim wnętrzu wołał głód sensu, głód światła. I ten głód został usłyszany. Nie przez ludzi, ale przez wieczność. Dlatego zostałeś wybrany, by przejść drogą, którą mało kto miałby odwagę iść. Nie szukaj potwierdzenia u tych, którzy są jeszcze zamknięci. Ich oczy nie są ślepe, są zasłonięte lękiem. Ale lęk nie jest wieczny. A kiedy opadnie, ujrzą cię takim, jakim naprawdę jesteś. I będą pytać, jak on to zrobił?
A odpowiedź będzie prosta, przez prawdę. Zostawiłeś za sobą cień, który będzie podążał za każdym, kto się zawaha. Dla niektórych będzie on ciężarem, dla innych inspiracją. Ty nie masz wpływu na to, jak cię odbiorą. Ale twoja obecność będzie już na zawsze przypomnieniem, że można wybrać inaczej. Czy zdajesz sobie sprawę, że już nie należysz tylko do siebie? Jesteś teraz historią, która żyje w innych. Niesiesz ze sobą niewidzialny płomień. Nie musisz już krzyczeć, by być słyszanym. Twoje milczenie teraz mówi więcej niż tysiąc głosów. Są dni, w których światło wydaje się słabsze. Ale to nie znaczy, że gaśnie. To znaczy, że jesteś w głębszym miejscu. W miejscu, gdzie światło nie świeci na zewnątrz, lecz od wewnątrz. I to jest najczystsze światło. Tego się nie da ukryć, nawet jeśli ciało drży. Żądano ci pytania, na które nie miałeś odpowiedzi. Ale odpowiedź nie zawsze musi być słowem. Czasem odpowiedzią jest samo trwanie. Sam fakt, że nie zrezygnowałeś, że nie wróciłeś do starego milczenia. W tym jest siła, której nikt ci już nie odbierze. Ktoś, kto nigdy nie został nazwany, teraz dzięki tobie odnajduje imię. Bo gdy ty stanąłeś w prawdzie, on odkrył, że też może być kimś więcej. Twoja obecność była furtką, niewielką, ale wystarczającą, by przeszło przez nią światło. I to światło zaczęło dawać nowe imiona. Nie wiesz jeszcze, że w dniu, w którym przemówiłeś, pewne łańcuchy opadły również w innych domach. Twoja odwaga nie miała granic ciała. Ona wniknęła w przestrzeń duchową, rozrywając pajęczyny kłamstw, które trzymały serca w zamknięciu. Ty byłeś kluczem, ale także młotem. Twoje oczy noszą teraz inny blask. Nie dlatego, że jesteś szczęśliwszy, ale dlatego, że jesteś prawdziwszy. A prawdziwe oczy świecą nawet przez łzy. Świecą, bo wiedzą, że ból jest ceną światła. I że warto. Bo każdy promień niesie życie. Kiedyś ktoś cię zapyta, czy nie żałujesz? A ty spojrzysz wstecz i zobaczysz nie straty, lecz ślady światła. Ślady, które poprowadziły innych. I odpowiesz, nie żałuję, bo widzę, że to miało sens. A w tej odpowiedzi zadrży niebo. Dziś jeszcze nie wszyscy cię rozumieją. Ale nadejdzie dzień, w którym cię poszukają. Nie dlatego, że będziesz potrzebny, ale dlatego, że będziesz świadectwem. I ci, którzy śmiali się z ciebie, będą chcieli zrozumieć, skąd miałeś siłę.
Bo ich siła zacznie się kończyć. Każdy krok, który teraz robisz, ma znaczenie większe niż się wydaje. W duchowym świecie każdy twój ruch zostawia ślad. Jesteś jak ogień, który idzie przez suchą ziemię. Nie po to, by niszczyć, ale po to, by odrodzić. Bo czasem coś musi się spalić, by mogło się odrodzić. Nie pytaj więcej, czy jesteś wystarczający. Już dawno przekroczyłeś granicę tego pytania. Teraz jesteś nie tyle wystarczający, jesteś potrzebny. Jesteś obecnością, która przypomina światu, że jeszcze można wierzyć. Jeszcze można zacząć od nowa. Wiem, że czasem boisz się tego, co widzisz w sobie. Ale to, co widzisz, nie jest twoim końcem. To jest surowa wersja przyszłego cudu. Z tego chaosu rodzi się nowy porządek. I ty jesteś jego początkiem. Nawet jeśli jeszcze tego nie czujesz. Twoje imię nie jest tylko zbiorem liter. Jest brzmieniem, które rozpoznaje niebo. Gdy je wypowiadam w duchu, drżą przestrzenie, których nie zna świat. Bo twoje imię zapisano nie w popiele, lecz w ogniu. I ono będzie rozbrzmiewać, nawet gdy zamilkniesz. Jeszcze nie czas, by zamknąć księgę. Jeszcze nie czas, by usiąść i odpocząć. W tobie wciąż płynie rzeka, która musi znaleźć ujście. Jeszcze tyle serc czeka na twoje świadectwo, nawet jeśli nie będą tego świadome. Ty jesteś odpowiedzią, która musi jeszcze wiele razy wybrzmieć. Dziękuję ci, że dotrwałeś aż do końca tej wiadomości. To nie było przypadkowe spotkanie. Jeśli to słyszysz, to dlatego, że niebo chciało, byś usłyszał właśnie dziś. Jesteś ważny. Twoja dusza została poruszona, bo została wezwana. Jeśli otrzymałeś tę wiadomość w sercu, potwierdź jej odbiór, wpisując osiemset osiemdziesiąt osiem w komentarzach. To będzie znak nie tylko dla mnie, ale także dla tych, którzy szukają potwierdzenia, że nie są sami. Razem tworzymy przestrzeń, w której anioły mogą działać. Zachęcam Cię z całego serca, zasubskrybuj nasz kanał i włącz dzwonek powiadomień, aby nie przegapić żadnej kolejnej wiadomości z nieba. Każdy film, który tu trafia, niesie duchowe ziarno. Może właśnie następne słowa będą tym, na które Twoje serce czekało całe życie. Bądź czujny. Nowe przesłania od aniołów są już w drodze. I może to właśnie Ty będziesz tym, który rozpozna ich głos jako pierwszy. Niech światło towarzyszy Ci nieustannie. Do zobaczenia w następnym przekazie.